Siemaneczko, w drugim sezonie kariery Thomasa Müllera jako trenera, no i Bundesliga, awansowaliśmy do Bundesligi. W tym okienku zobaczycie transfery przy pierwszym meczem ligowym, wszystkie mecze już w następnym odcinku. No i zapraszam do lajkowania, subskrybowania, do wspierania kanału, jeśli Wam podobają się moje materiały. Zróbmy te 1700 subów, chociaż do końca sierpnia fajnie było. No kadra jest w fatalnym stanie, nie powiem, no nie mamy zbytnio wielu piłkarzy. Ogólnie nasza kadra jest na utrzymanie. Moim planem na ten sezon jest taki, żeby coś zrobić z tego składu i czekać na jakieś oferty. Jeśli pojawi się jakaś oferta z Bundesligi lub będę miał oferty do odejścia do klubu z Bundesligi, tak jak wiecie, chociaż na poziomie średnim, chociaż te top 10, to prawdopodobnie opuszczę Elversberg. No ja nie będę tutaj chciał z tej drużyny zrobić nie wiadomo co. To będzie taki przeskok do kariery w lepszym klubie. Na początku ofertę od Atletico Madryt, a ja Juliena Pauliego nie mam zamiaru sprzedawać, raczej nie oddam go do Atletico, wiem, żeby tam nie grał. Jakby to był trochę inny klub, może bym ponegocjował, ale stwierdziłem, że nie ma co sprzedać od razu piłkarzy. Na początku stwierdziłem, że znowu zgłoszę się do Bayernu Monachium, popytam, czy wypożyczą Maurice'a Gattemachera, najlepszego piłkarza poprzedniego sezonu drugiej Bundesligi. Kapitalnie grał. No i się zgodzili, więc fajnie. I sam piłkarz również się zgodził. Tutaj mamy sprzedaż, wypożyczenia piłkarzy, których nie chcę. Wypożyczam młodych piłkarzy, którzy raczej nie będą grali. No i Maurice'a Wygrytamy. No kapitalny gra w drugiej Bundeslidze. Mam nadzieję, że tak będzie. Ja bym chciał w ogóle tego piłkarza kopać do każdego klubu, w którym będę. Taki jest mój plan, bo tak mi się nim znakomicie gra. Tutaj dalsze oferty za naszych piłkarzy, których praktycznie nie używałem w drugiej Bundeslidze, nie grałem, ich sprzedaję. Moritz Sigmund wypożyczony, nawet nie wiem, co to za liga. Jest, zaraz jakaś Norwegia nie będzie. Kij wie ogólnie. I do Turcji Filmon Gerse Kicher odchodzi. Zagrał kilka spotkań, ale też bez większej historii w tamtym sezonie. No i Mohamed Mahmoud również odchodzi. Też bez większej historii. Nikolas Lechman wypożyczony. Może tamto to był z Danii, klub jeszcze jest Liga Duńska. No ale dobra. Na początku kupiłem doświadczonego bramkarza z RB Lipska, Petera Gulasiego. Stwierdziłem, że musimy zadbać o bramkę. No i Jonas Urbig, no już skończyło się wypożyczenie, nie chciał przyjść znowu. 900 tysięcy za takiego bramkarza. Wiem, że mu overall będzie pewnie szybko schodził w dół, ale myślę, że na początek Gulasi będzie naszym super wzmocnieniem na bramkę i to da nam dużo spokojniejszej gry z tyłu. Doświadczony bramkarz węgierski, raczej w RB Lipsk nie gra w pierwszym składzie, więc a z Thomasem Müllerem ciekawe zawsze, wielki piłkarz.
Więc może fajnie będzie dla niego trenować. No i mamy Gulasiego, bardzo mnie to cieszy. Wchodzimy do drugiego transferu. Kevin Akpoguma, doświadczony środkowy obrońca. Musimy trochę wzmocnić środek obrony. Musimy mieć więcej piłkarzy do rotacji, dlatego Kevin Akpoguma, dlatego że też nie jest drogi i też ma fajne statystyki. Myślę, że naprawdę może być fajnym wzmocnieniem naszego składu. Dlatego go wybrałem i na szczęście udało nam się dogadać, choć te tygodniówki są duże. No ale niestety tak musi być. Niestety to już jest Bundesliga, to jest druga Bundesliga, a ja bym chciał chociaż, żeby ta drużyna powalczyła, jak ja będę jeszcze jako trenerem, bo wierzę, że uda się odejść do innego zespołu w tym sezonie, żeby ta drużyna nie była już, nie spadła po 15 czy 18 kolejkach. Zobaczymy, jak nam będzie w ogóle szło w następującym sezonie. Trochę tutaj były negocjacje, ale na szczęście udało się dojść do porozumienia. Jeśli chodzi o kolejny transfer, Christopher Olivier, tutaj dogadałem się ze Stuttgartem, jeśli chodzi o jego wykup 2 miliony, mega utalentowany piłkarz, ale niestety nie najlepiej poszły nam negocjacje, prawie here we go, ale niestety się nie udało. Myślałem, że nie będzie, nie wiedziałem, że będzie chciał po prostu więcej pieniędzy zarabiać. Trochę tak za mało mu zaproponowałem, 2000 zarabia, mu dałem 3, więc można powiedzieć trochę mało. Mogłem chociaż dać 5, no ale niestety, no nie zgodził się, no i tyle tak naprawdę. Nie ma Oliveira w naszym zespole, będzie ktoś inny, będzie Wahid Fakir też ze Stuttgartu, ale napastnik potrzebuje zmiennika dla naszego Schnellbachera, który rozegrał naprawdę kapitalny sezon na zapleczu Bundesligi. No i myślę, że Wahir może być fajnym zmiennikiem. Może jeszcze się trochę rozwinie, choć już ma 23 lata, to kij wie, ale może się uda. Może się uda go jeszcze rozwinąć. No zobaczymy oczywiście. Było kilka jeszcze nieudanych transferów, jak z Olivierem. Kolejny Tidam Komis. Myślałem, że się uda, ale zaproponowaliśmy za mało. W kolejnym Nuha Jata tutaj dogadaliśmy się z RB Lipsk na wykup młodego piłkarza za 1 500 000, ale negocjacje również nie poszły. Również trochę za mało tych pieniędzy mu zaproponowałem, jeśli chodzi o wynagrodzenie. Ale chociaż szkoda, że nie negocjował, byśmy chociaż zobaczyli, ile chce. To jest najtrudniejsze, że nie wiemy. Ja tutaj trochę zaryzykowałem szybko te negocjacje i trochę dałem 10 tysięcy, a tu widocznie to RB Lipsk, to tam się trochę więcej zarabia. Więc kupiłem Said El Mala, piłkarz, który zrobił na mnie duże wrażenie na zakończonych Mistrzostwach Europy U19. Stwierdziłem, że dam mu szansę w grze i zaproponowałem trochę, chyba dużo, 3 miliony. Trochę chyba przesadziłem z tą kwotą.
No ale wyszło jak wyszło. Zobaczymy, czy Said El Mala będzie się dobrze spisywał. Jest strasznie wolny w tej grze, ale jakoś sobie tym poradzę. Ważne, żeby grał dobrze. No i aktualnie tak wygląda mój skład. Skład, który raczej będzie walczył o utrzymanie. Tutaj naprawdę będzie ciężko o coś więcej. No chyba że zaskoczymy jak w drugiej Bundeslidze. Albo i nie. Albo będziemy musieli się zwijać, albo nas zwolnią, albo znajdziemy nowy klub. To tyle w tym odcinku. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego materiału. Jak Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. Na razie, piątka.